Tematem tygodnia w numerze 35 Piłki Nożnej jest analiza Konrada Witkowskiego pod tytułem Kto ma najlepszy środek pola w Ekstraklasie? Czyli pokaż kotku, co masz w środku. Arkadiusz Stolarek rozmawia z grającym w rosyjskim Uralu Rafałem Augustyniakiem. Piłkarski Nowy Jork. Kiedyś w tekście Zbigniewa Muchy i teraz w korespondencji zza oceanu Marcina Harasimowicza. Przemysław Pawlak analizuje sytuację w reprezentacji Polski do lat 21 przed startem kolejnej edycji eliminacji młodzieżowych Mistrzostw Europy. Leszek Orłowski o sytuacji Garetha Bale'a w Realu Madryt i o tym, czy wreszcie Hertha zostanie klubem na miarę stolicy takiego kraju jak Niemcy. Tradycyjnie interesujące felietony Ryszarda Niemca, Romana Kołtonia i duetu Two Angry Men. Ja zająłem się problemami Vincenta Kompany'ego, który przekonał się w Anderlechcie, jak trudno łączyć funkcję piłkarza i trenera. W cyklu Było Minęło rozmowa z Grzegorzem Kapicą, królem strzelców Ekstraklasy sprzed 37 lat, a jeszcze całkiem niedawno dyrektorem sportowym Ruchu Chorzów. Tomasz Lipiński, jak zwykle z tematem włoskim. Michał Zachodny o futbolu angielskim. Drużyna na życzenie. Reprezentacja Holandii, która zajęła czwarte miejsce na francuskim mundialu w 1998 roku. Zapraszamy do kiosków i punktów sprzedaży prasy w całym kraju. Życzę miłej lektury.